Drodzy zmatowieńcy, Międzyziemie ponownie was wzywa. Podczas gali The Game Awards dwa tysiące dwudziestego czwartego zapowiedziano Elden Ring Nightreign. Będzie to samodzielny, kooperacyjny spin-off rozgrywający się w alternatywnym uniwersum znanym z podstawowej wersji gry. Przy czym od razu uspokajam, samotnicy również będą mogli rzucić wyzwanie Panu Nocy. Ale po kolei, bo zauważyłem, że ten zwiastun zostawia graczy z bardzo wieloma pytaniami. Dlatego omówmy sobie dokładnie, czym właściwie będzie ta gra. Zaczynajmy. Elden Ring Nightreign to niewymagający podstawowej wersji gry kooperacyjny spin-off marki, w którym gracze będą łączyć się w trzyosobowe drużyny lub też zdecydują się, by samotnie sprostać nowemu wyzwaniu. Akcja gry będzie toczyć się w alternatywnym świecie, gdzie naszą bazą wypadową będzie dobrze znana z podstawki Twierdza Okrągłego Stołu. Z kolei nowym miejscem potyczek będzie alternatywna wersja Limgrave, czyli Pogrobna, tutaj znana jako Limveld. Przed rozpoczęciem rozgrywki będziemy wybierać jednego z ośmiu unikalnych bohaterów, z których każdy będzie posiadać własne, niepowtarzalne umiejętności oraz ataki specjalne. I choć można wybrać się w tę podróż samotnie, gra będzie zdecydowanie premiować współpracę. Gdy zbierzemy naszą drużynę i wyruszymy do Limveld, przyjdzie nam zmagać się z trzydniowym cyklem dnia i nocy. Podczas każdego cyklu dobowego będziemy eksplorować, gromadzić zasoby i zdobywać potrzebne doświadczenie. Wszystko po to, by pod koniec każdej nocy stawić czoło wymagającemu bossowi, a zwycięstwo otworzy nam drogę do jeszcze większych wyzwań. Wraz z kolejnymi dobowymi przypływami nocy obszar gry będzie się też zawężał. Jeśli naszej trójce uda się przetrwać aż do trzeciej nocy, przyjdzie nam zmierzyć się z powiernikiem Władcy Nocy. A jeśli wytrwamy wystarczająco długo, z czasem dostaniemy szansę, by stanąć w szranki z prawdziwym Władcą Nocy. Ponadto każda zwycięska walka w jego krainie to nie tylko szansa na wzmocnienie, ale i poznanie unikalnej historii stojącej za każdym z bohaterów żyjących w tym alternatywnym świecie. Warto też zaznaczyć, że w tym alternatywnym wymiarze nie jesteście już zmatowieńcami. Od teraz będziecie znani jako nocni wędrowcy. Nowa kraina wystawi na próbę wszystkie wasze mocne i słabe strony, a także sprawdzi, jak dobrze potraficie ze sobą współpracować. Porażka nie będzie jednak aż tak dotkliwa. Jeśli zginiecie, nie stracicie wszystkiego.
Nieudane próby nagradzane będą reliktami, które pozwolą graczom dostosowywać i rozwijać swoje postacie zgodnie z ich indywidualnym stylem gry. Na razie jednak trudno o więcej szczegółów odnośnie tego systemu. Elden Ring Nightreign wprowadzi jeszcze jedną rzecz, której fani From Software nie widzieli chyba od czasów Bloodborne'a. Wiele wskazuje bowiem na to, że kraina Limveld będzie generowana proceduralnie, co sprawi, że nasze wyprawy na te nieprzyjazne tereny za każdym razem będą wyglądać nieco inaczej. Kraina ta, zwana też domeną Władcy Nocy, ma się zmieniać i ewoluować wraz z naszymi postępami. Natomiast pokonywanie silniejszych przeciwników i podróż do bardziej niebezpiecznych zakątków mapy pozwoli nam odkryć potężniejsze bronie oraz nagrody w postaci run i wspomnianych już reliktów. Powrócą także dobrze znane z podstawki miejsca łaski, znaczy wiadomo ogniska, w których będziemy alokować zdobyte doświadczenie oraz kluczowe wzmocnienia. Każda sesja przypominać będzie przemierzanie swego rodzaju otwartego, zmieniającego się lochu, oferując szansę na rozwój trwałych bonusów do naszych statystyk. Musimy jeszcze pochylić się nad samą krainą Limveld, gdyż wygląda na to, że jest to miejsce, w którym dochodzi do pewnej koniunkcji sfer. Bohaterowie i bossowie, znani z zupełnie innych światów From Software, odnajdą drogę do domeny Władcy Nocy i ponownie rzucą nam wyzwanie. Bowiem jak inaczej wytłumaczyć obecność bezimiennego króla, demona Stonogi czy pajęczycy Frey? Z kolei, jak słusznie zauważył jeden z członków naszej społeczności, widoczny na filmie Ogar przypomina niewykorzystanego bossa z Bloodborne'a, który pierwotnie miał się pojawić w lochach Kielicha. Ba, jest nawet zakapturzona pani do złudzenia przypominająca strażniczkę ognia. A jestem przekonany, że na tym nie koniec zaskoczeń. From Software wydaje się tutaj mocno inspirować fanowskimi randomizerami lub też modem The Convergence. Cóż, nazwa Ziemię Pomiędzy, tudzież moje autorskie Międzyziemie, nabiera teraz znacznie więcej sensu. Na ten moment dość trudno osadzić omawiany spin-off w kontekście lore oryginalnego Elden Ringa. Jednak wzmianki o Władcy Nocy mogą sugerować, że gra rzuci nieco więcej światła na tajemniczą kulturę Noxów oraz kwestię Wiecznych Miast. Myślę, że wkrótce możecie się spodziewać osobnego filmu poruszającego wszystkie te wątki. A tymczasem jestem niezwykle ciekaw waszej opinii. Co sądzicie o tej zapowiedzi? Czy zbierzecie swoich znajomych i wyruszycie do domeny Władcy Nocy? Koniecznie dajcie znać w komentarzach.
Mówił do Was Adam Szymański i wielkie dzięki za odwiedziny w Balmora House.